Siemaneczko widzowie, siemaneczko! Gramy sobie w Ukryj się lub umieraj. No, ja się ukrywaczem, będę się ukrywać teraz przed bandziorami, którzy będą mi chcieli dopaść. No, trzeba się ukryć i znaleźć sobie jakieś przebanie fajne. O, krzesełko, krzesełko, krzesełko będziemy krzesełkiem. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy jako krzesełko. No. O, tam jest ten. Tam jest zabójca. Trzeba się tu jakoś do niego przykitrać. Trzech zabójców, patrzcie, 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 o! Jak się świecą, ale podpowiedzi są takie wallhacki. Straszne. To o wiele łatwiej się gra teraz na pewno. O kucie, nowość, to jest nowość dla mnie. No, no zobaczymy. Zobaczymy, co teraz się wydarzy zaraz, no. Kucie. Tam są, o, tutaj widzę biegnie. Tam kolejny w tym sklepie. No. O, tam wbiega. Dobra, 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 tędy podjedziemy tutaj na schody. No, zobaczymy. Podchodzimy, podchodzimy, podchodzimy. O, trzeba się pokitrać. O. Troszkę zabawy tutaj z kolegą. Troszkę zabawy. O, troszkę zabawy. Opa. I ciotę. O, kurczę, dopadnie. Dopadnie. Kurczę. Kurczę, no. Dopadł. No dobra, już tu wchodzimy do giejki. Co to się stało? Zamarzłem. O kurczę. Tu lodówka była. Trzeba ją dobić. A masz. Dobra. Tutaj trzeba znaleźć kolejnego, bo był tutaj, był tutaj. No. Zaraz go dojwiemy. Rachu ciachu. Rachu ciachu i postrachu. Pyk, pyk, pyk. Nie ma, dobra. Szukamy dalej. Może tu. O, jest. Mamy go, mamy go. No i o to chodzi, pięknie. Kurczę. A gdzie kolejny? O, tam skacze. Mamy, mamy go. Trzeba wycelować, no. No i przegraliśmy. Kurczę. Ale chyba zostałem tym. Najlepszym tym. Ukrywaczem. A czy przekreśliło mnie w ogóle? Co to ma być? Co to ma być, że nie przekreśla? Kurczę. Dobra, cmentarz, cmentarz. Cmentarz i będziemy ich tam truposzkować. Będziemy ich pakować do trumny. Zapakujemy ich wszystkich do trumny teraz. Całą ekipę. Jak będziemy poszukiwaczem, to wszyscy do trumny. Nie ma to tam, to wszyscy do trumny lecą. Ja ich zapakuję tam zaraz do tej trumny. Będą w trumnie. Wszyscy będą w trumnie.
Wszyscy, ale tylko nie ja. Ja wszystkich tam dojwę, będę grabaziem. Zostanę grabaziem dzisiaj. Opa. Monetka zebrana. Idziemy tutaj. To jest chyba muzeum. Kurczę. A ja chciałem być grabaziem. O, już wygraliśmy. No i o to chodzi, kurczę, pieczone, szybko. Ale jaki duży, można być takim dinozaurem. O ja cię dinozaur. O cholera. Jaki wielki dinozaur to był. No, dobra, cmentarz, cmentarz. Będę grabaziem. Chodźcie tu. Chodźcie, będę grabaziem. Też będziesz grabaziem. Wszyscy będziemy grabaziami. Chodźcie. Na cmentarz. Już. No. Chodźcie. Szybko. Szybko tutaj na cmentarz. Już. Na cmentarz już. No cholera jasna, dzieci się nie słuchają. A tu bojowe zadanie bym dla nich miał, to by się nie spodziewali. Kurczę, i co, posiadłość gramy? Dobra, trudno. Bierzemy ten. Co to jest? No, drzewo. Bierzemy to drzewo, ciach. Będę drzewem. Puch. No i co? I co? Koleżanko? Czy ty mnie dorwiesz tutaj? No zobaczymy. Zobaczymy, jak coś to uciekam szybko. No, kurczę, no zobaczymy. A, no, nie wie, co się dzieje. Nie wie. Nie wie, co się dzieje, kurczę. No. O, proszę, tu już dorwała krzaczka chyba. O, tam gwizdła koleżanka. Tam koleżanka sobie gwizda. No, zobaczymy. Kurczę. O, jak tam biegnie teraz. No, spróbują dorwać pewnie. No, posie, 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 posie. No i co? Dobra, pomożemy koleżance, no. Tutaj chodź. Ruda, za tobą. Co ty robisz, koleżanko? Za tobą. Halo, koleżanko. Za tobą. Halo. O, takie tu przejście zrobili, o cholera. Tego nie było wcześniej. Monety trzeba pozbierać szybciutko. Ciach. I biegniemy za Rudą. Ruda nas prowadzi. To jest dowodzący tutaj, no. Gdzie to są te uciekinierzy, co, Ruda? Tutaj jakiś masz? Nie masz, co? No, kurczę. No, kto by się spodziewał. Dobra, biegniemy dalej za Udą. Na spokojnie, Uda, na spokojnie. Dajesz radę.
No, na spokojnie uda. O kurczę, tam jakiś kolega przyszedł. No, ale to my za rudą wolimy sobie pobiegać, za rudą. No, ona tu sobie ściela, patrzcie, a jeszcze monety zbiorę i za rudą znowu. Kurczę, ona jest ślepa, nie ma oczu dookoła głowy. Chyba nie ma, nie ma oczu. Nie ma oczu. Ruda bez oczu. Kurczę, ale ona musi być teraz wściekła. Ale ona tam się musi gniewać. Kurczę, ale jej tutaj robię psikusi, no. Taki złośliwy. Taki złośliwy i niedobry. Dobra, lecimy za nią. Lecimy. No, i co? O kurczę, strzela we mnie. Nie dam się tak łatwo. No, nie dam się. Klon, ciach. No i co? Kolega tutaj. Oj, dwóch mamy, kurczę, poszukiwaczy. O cholera. Oj, ruda znowu. Dobra, no i super. Najlepszy ukrywacz. Super, super mi to wyszło. Najlepszy ukrywacz, rozumiecie to? Kurczę. Najlepszy. Nie ma lepszego ukrywacza w tej grze. Jestem najlepszym ukrywaczem. Najlepszym. Dobra, muzeum. Spróbujemy być dinozaurem. Zobaczymy, czy nam się uda zostać dinozaurem. Będę dinozaurem i będę ich straszyć. I oni będą uciekać ze strachu. Nikt mnie nie dojdzie, jak będę dinozaurem. Kurczę, nie dam się. Nie dam się i tyle. Będę największym dinozaurem będę. Cholera. Dobra, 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 bo zaczynamy grę. Idziemy. Na dinozaura. Trzeba się już przygotować. Oddalamy kamerę. No, no. I dinozaur. O cholera, jaki on jest wielki. Kurczę, ogromny jest. Jaka to jest bestia. Dobra, jak tym mi się uda pouciekać, to oni nie mają szans. Może gdzieś tu do góry uda się wejść. Trzeba spróbować wejść do góry po schodach. Tędy. O! Tutaj. No dobra. Ła! Ła! Trzeba tak zakrzyczeć. Ła! I się boją. Są w strachu teraz. Ła! Kurczę. Ale nie ogarniają, że taka wielka budowla tu chodzi, taki dinozaur. Ła! Kurczę. No, co teraz? No i co teraz, koleżanko? Patrzę na ciebie. No, i co?
No i nic, no i nic, no i nic. Nic nie robisz. O cholera, ona mnie ignoruje. Koleżanko, tutaj jestem za tobą. Halo. Dinozaur za tobą. Ła! Patrz, jak ucieka, widziu, patrz, widzisz, widzisz, widzisz? Jaka ucieczka przed dinozaurem ucieka, ła! I się boi. No ale ją dorwałem, cholera, teraz jest w strachu. Ła! Ła! Boi się, boi się, dobrze, bardzo dobrze, masz się bać. Bój się, gonię cię, koleżanko. No, kucie. O cholera. O cholera, nie widzi mnie. Jestem chyba niewidzialny tym dinozaurem. A masz, najlepszy, najlepszy ukrywacz, haha. Kurczę, dobrze mi to wyszło, no. Ja myślę, że tym pozytywnym akcentem, widziu, możemy sobie ten odcinek na spokojnie skończyć. I jeżeli spożywasz teraz posiłek, to życzę ci dobrego apetytu. A jeżeli jest teraz dzionek lub wieczór, to dobrego dzionka lub dobrego wieczoru. Na razie i do zobaczenia w następnym. Na razie!